Witajcie widzowie, drugi kanał Dławka. Siema wszystkim. Dzisiejsze wieści będą w formie lajta. Sorry. Rzadko to się zdarza, ale, ale dzisiaj, ale tak jak widzicie, dzisiaj jestem w bardzo, bardzo ładnym miejscu. Naprawdę bardzo ładnym i uroczym miejscu, widzowie, sami widzicie. Dzisiaj powiem wam same, same nowości. A, a więc pytacie, co u Mexicano. Do Mexicano nie mogę się dodzwonić. A przepraszam, wczoraj byłem u Krzyśka i trochę przesadziłem, ale potem opowiem. Nie mogę się do niego dodzwonić, słuchajcie. Ani nie mogę go upić, ani go spić, ani, ani go bzyknąć. Bo Mexicano, jak wiecie, no przestał pić. No ale życzę mu wszystkiego najlepszego w tej drodze. Nie jesteśmy ani pokłóceni, nic, chociaż myślałem, że zostałem spierdolony ze stanowiska, ale, ale to nieprawda. Także my, mam nadzieję, że się dodzwonię, to wszystko wam opowiem, co tylko możecie. Co tylko będę wiedział, będę chciał. Naprawdę, jeszcze raz przepraszam widzowie, ale przesadziłem. U Krzyśka z RODO razem trochę potańczyliśmy. A co do Majora, no Major jak zawsze. Major wyszedł wczoraj i nie mogę się do niego dodzwonić. Także nic, znowu nic nie mogę powiedzieć. Pewnie poszedł do banku. Chcecie, to go szukajcie w bankach. W ogóle może zróbmy taką całą wielką eskapadę na banki wszystkie. I będziemy przeszukiwać banki. I będziemy po prostu szukać go w banku. Jak go znajdziemy, to ja wyznaczę nagrodę. O, nagrodę z tyłu. Ktoś będzie zainteresowany. No a co do Krzyśka, słuchajcie, no. No to Krzysiek ma, ma niestety wyłączony telefon i nie mogę się do niego dodzwonić. Oj.
Jedynie co, słuchajcie, tylko RODO odbiera. No to RODO powiedział, że no dosyć upojna noc była. No a Krzysiek nie odbiera, bo ponoć poszedł, poszedł za majorem do banku szukać majora, także nie mogę wam dużo powiedzieć. W ogóle to kompletnie nie pamiętam, co się wczoraj działo, co się wczoraj stało. Ja naprawdę nic nie pamiętam, co się wczoraj stało. No cóż, no, no to hej. Chyba wszyscy zdrowi. Trzymajcie się. Do następnego razu.